Siemanko, witam Was w kolejnym materiale, ostatnim już z serii z mojej mini redukcji. Zapraszam. Tak, dobrze słyszeliście, jest to ostatni materiał, ponieważ postanowiłem, iż kończę redukcję. Dlaczego? Stwierdziłem, że obecna forma jest całkiem dobra i że nie ma sensu tego głębiej kopać. Tym bardziej, że już byłem troszeczkę taki, no można powiedzieć, zmęczony tą redukcją. Nie chciało mi się, nie widziałem tak jakby celu w tym i postanowiłem, że lepiej już wejść na masę, zacząć budować troszeczkę masy mięśniowej i odpocząć troszeczkę od tego cięcia. Na masie jestem teoretycznie od pierwszego lipca, także ta sylwetka troszeczkę inaczej już będzie wyglądać, może być troszeczkę bardziej wypełniona, troszeczkę więcej glikogenu będę miał, także mm, będzie troszeczkę pełniejsza i trochę wody mogę też więcej mieć, ale już się nagrywałem w kilku światłach, także dam Wam trzy światła do porównania. Zobaczycie sobie, jak światło wpływa na sylwetkę. Czy ostatnio już to pokazywałem trochę. I cóż, zrobiłem sobie tutaj kartkę, dlatego można, możecie widzieć, że tak zerkam. Także skończyłem redukcję pierwszego lipca tak oficjalnie i teraz planuję zrobić taki dwu-, trzymiesięczny blok mm, hipertroficzny połączony z planem pod wyciskanie. Chciałem właśnie poprawić tą klatkę, zobaczymy, jak to wyjdzie, ponieważ no, na redukcji ciężko jest progresować siłowo. Jest to możliwe, ale jest to ciężkie i nie będzie to nie wiadomo jaki progres. Wracając do tematu, właśnie chciałbym zbudować troszkę klatki i barków, poprawić te partie, no bo wydaje mi się, że one są takie najbardziej odstające, szczególnie klatka, w sensie no jest mała w porównaniu do innych partii ciała, także no klatka, barki to bym chciał poprawić, no i przy okazji to wyciskanie, tak jak już wspominałem. Dobra, więc czas pokazać Wam, jak wygląda sylwetka aktualnie i mam trzy nagrania z różnym światłem. Pierwsze nagranie, które zobaczycie, to jest światło takie na zewnątrz, na dworze, gdzie świeci na mnie słońce i no dosyć dobrze to wygląda. Tutaj wrzucę Wam oczywiście ma- materiał. I no szczerze powiedziawszy, myślałem, że gorzej to będzie wyglądać, ale jestem zadowolony, można powiedzieć. Drugie, i to było, to było nagrywane w środę bodajże, jeśli mnie pamięć nie myli. Drugie ujęcie to jest przy takim dobrym świetle, najlepszym świetle u mnie w domu, które przez przypadek na dobrą sprawę odkryłem. I to było nagrywane wczoraj, czyli, oj sorry, dla Was to będzie piątek. W piątek było nagrywane. No i tutaj dobrze to widać, dobrze to wygląda. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, jak światło wpływa na formę. Zobaczcie, jak tutaj wygląda ta forma. Wszystko widać, wszystko widać dobrze zaznaczone na brzuchu i no bardzo dobrze to wygląda. A zaraz Wam wrzucę klip, który nagrałem dzisiaj rano, dla Was wczoraj.
I no, zobaczycie, jaka to jest różnica, to jest tak jakby przepaść, nie? Dlatego też jak zobaczycie jakieś zdjęcie na Instagramie, później zobaczycie tę osobę, no to na dobrą sprawę może wyglądać całkiem inaczej niż na zdjęciu, no bo wtedy się szuka najlepszego zdjęcia, nie wiem, najlepszego światła, dochodzą do tego jakieś tam obróbki, dlatego to może troszeczkę się różnić. No, także tak wygląda moja forma w trzech różnych e, światłach. Oczywiście trzy klipy były nagrane bez treningu, bez pompy. Oczywiście na pompie wyglądałoby to jeszcze lepiej, ale no, nie widziałem sensu się specjalnie pompować, żeby e, nagrać tylko update sylwetki. Zrobiłem też małe pomiary, no to tak jak widzicie, pas tam siedemdziesiąt osiem i pół, siedemdziesiąt dziewięć, jakoś tak, czyli jak na fakt, że już troszeczkę pojadłem i troszeczkę wody podłapałem, jest spoko. Mm, biceps tam chyba ponad czterdzieści, to tak samo podłapałem wody i glikogenu, klatka tam chyba sto dziewięć, sto dziesięć, jakoś tak. Zresztą sami pewnie widzicie teraz, jak to mówię. I dzisiejsza waga, której nie nagrałem, to było osiemdziesiąt siedem kilogramów i założenie jest, żeby powoli dokładać tej masy mięśniowej. No i chciałem tak koło kilograma miesięcznie dokładać masy. Myślę, że to byłoby takie dobre tempo, żeby też za bardzo nie zalać, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. No i cóż, co więcej mogę Wam powiedzieć. Mm, aktualnie nie mam żadnych planów na zawody, znaczy no są jakieś wstępne gdzieś na koniec roku, może początek przyszłego, ale to są takie odległe mm, zarysy dopiero. Za tydzień też jadę na szkolenie mm, i będą to też takie mini wakacje, na kilka dni będę jechał właśnie do Gdańska. No i cóż, wydaje mi się, że to było na tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie. Jeśli materiał się podobał, to standardowo lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, a my widzimy się w następnym materiale. Pozdro.